Poszli pod monopol, tabliczka na drzwiach, zamknięte na tydzień, remont trwa. Gawron przeciera oczy, Moris klął na głos. No to gdzie my teraz? Kupimy coś. Moris wzdycha ciężko, no nie ma rady, brachu. Jest zwykły market po drugiej stronie gmachu. Wchodzą jak królowie, patrzą na półki w szoku. Tyle dziwnych rzeczy, nie do pojęcia w ich roku.
Ej, gdzie to wino, gdzie karton dziś? Chcemy wypić łyczek, nie jogurt pić. Same chrupki, kisiele, batonów 100. A gdzie nasz trunek, co koi zło? O, ej, ej, gdzie to wino, gdzie karton dziś? Chcemy wypić łyczek, nie jogurt pić. Same chrupki, kisiele, batonów 100. A gdzie nasz trunek, co koi zło?
Ta. Gawron patrzy w zamrażarkę, śmiech mu się kręci. Te pierogi bio? To nie dla księci. Moris wziął karton mleka, przeczytał powoli. 2% na etykiecie, a wcale nie boli. Jak to możliwe, że procenty są w mleku, a nie kręcą w głowie? Nie czuć ich wdechu, kręcą się jak dzieci, zagubieni w sklepie. Nie ma tu gorzały, to gdzie mamy lecieć? Ochroniarz podchodzi, mina groźna. Panowie, spokojnie, to nie knajpa przydrożna. Ale Gawron i Moris nie słyszą połowy. W bałaganie sklepowym robią zawody.
Ej, gdzie to wino, gdzie karton dziś? Chcemy wypić łyczek, nie jogurt pić. Same chrupki, kisiele, batonów 100. A gdzie nasz trunek, co koi zło? O, ej, ej, gdzie to wino, gdzie karton dziś? Chcemy wypić łyczek, nie jogurt pić. Same chrupki, kisiele, batonów 100. A gdzie nasz trunek, co koi zło?
Market wielki jak pałac, lecz brak tu duszy. Ich serca bez flaszki wcale się nie wzruszy. Tu za dużo świateł, za dużo ludzi. Gawron i Moris, to ich tylko nudzi.
A gdzie to wino, gdzie karton dziś? Chcemy wypić łyczek, nie jogurt pić. Same chrupki, kisiele, batonów 100. A gdzie nasz trunek, co koi zło? Ej, gdzie to wino, gdzie karton dziś? Chcemy wypić łyczek, nie jogurt pić. Same chrupki, kisiele, batonów 100. A gdzie nasz trunek, co koi zło? O, ej, ej, gdzie to wino, gdzie karton dziś? Chcemy wypić łyczek, nie jogurt pić. Same chrupki, kisiele, batonów 100. A gdzie nasz trunek, co koi zło?
Gawron patrzy w zamrażarkę, śmiech mu się kręci. Te pierogi bio to nie dla księci. Moris wziął karton mleka, przeczytał powoli. 2% na etykiecie, a wcale nie boli. Jak to możliwe, że procenty są w mleku, a nie kręcą w głowie? Nie czuć ich wdechu, kręcą się jak dzieci, zagubieni w sklepie. Nie ma tu gorzały, to gdzie mamy lecieć? Ochroniarz podchodzi, mina groźna. Panowie, spokojnie, to nie knajpa przydrożna. Ale Gawron i Moris nie słyszą połowy. W bałaganie sklepowym robią zawody. Market wielki jak pałac, lecz brak tu duszy. Ich serca bez flaszki wcale się nie wzruszy. Tu za dużo świateł, za dużo ludzi. Gawron i Moris, to ich tylko nudzi.
To ich tylko nudzi.